Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Drodzy Państwo, dzisiaj nowy Ford Mondeo.
Czekaliśmy na niego dwa, jak nie trzy lata, bo to auto w Stanach Zjednoczonych już w dwa tysiące dwunastym roku się pojawiło. Ale bez obaw, nie trąci łychą.
Jako Ford Fusion, tam u nas jako Mondeo oczywiście czekaliśmy na ten samochód i ja jestem naprawdę bardzo zadowolony, że ten samochód pięknie wygląda w środku, bo to jest wszystko proste, wysoko, jeśli chodzi o jakość na, na, na najwyższym poziomie wykończenia e, zrobione i przejrzyste. To nie jest nic skomplikowanego, gdzie by było mnóstwo przycisków. Tutaj jest wszystko pięknie e, wykończone. Dziesięciocalowy wyświetlacz ten centralnie umieszczony z wszystkimi podzespołami, z którym, którymi sterujemy tutaj e, dotykowo. Chociaż możemy to ponoć też jakoś e, ustawić, spersonalizować, tak, żeby kierować na przykład tutaj tym, tym pokrętełkiem.
Spersonalizować. No, w tej klasie samochodzie, w tej klasy samochodzie już takie rzeczy są jak najbardziej możliwe. Ktoś, ktoś kto jeździł Mondziakiem poprzedniej generacji, w tym aucie się nie zgubi, to przede wszystkim. Te wymiary, rozmiary powierzchni bagażnika około pięciuset litrów tu w kombiaku są mniej więcej podobne. Auto bardzo dobrze wyciszone, ze świetną trakcją i ze świetnym kompromisem, jeśli chodzi o trakcję, trzeba dodać, bo auto jest twarde w zakrętach, nie buja się. Natomiast na dziurach nie jest tak, że wszystko nas boli. Rzeczywiście też dosyć dobrze wybiera nierówności. No i w końcu to, co w Fordach mogło irytować, czyli przeładowana przyciskami konsola środkowa. Oczywiście łatwo mówić, tutaj mamy taką wersję wyposażenia, że mamy duży wyświetlacz, ale prosty, czytelny, intuicyjny, tutaj z przelotką. Ja to porównuję do Volvo, Tomek mówi, że Volvo wygląda to troszeczkę inaczej, ale czuć, że jedziemy w aucie klasy premium. Ja mam tylko jedno zastrzeżenie dotyczące przestrzeni.
Brakuje Ci. No tak, ale Ty jesteś bardzo wysoki i Ty rzeczywiście tutaj przy tym elektrycznie ustawianym fotelu na różnych poziomach dotykałeś głową sufitu. Dodajmy, u nas w tej wersji Titanium dach przeszklony, kurtyna odsunięta teraz akurat, żeby słońce nam pięknie tutaj świeciło wewnątrz. Ja jestem pod wrażeniem tych wszystkich asystentów, które tutaj się pojawiły, czyli asystent pasa ruchu, asystent cofania.
No i
Mamy takie jakby podzespoły, które dbają o nasze bezpieczeństwo, bo jeśli jesteśmy zmęczeni, samochód reaguje odpowiednio. Jeśli na przykład zbliżamy się, tak, zbliżamy za bardzo do samochodu poprzedzającego, on wyhamowuje.
przebudza nas. Tak.
No, bezpieczeństwo co dmuchane z tyłu chociażby pasy.
No właśnie, liczyłem, że, że o tym wspomnisz, te skrajne pasy. Mówiliśmy o tym, kiedy już na granicy Gdańska i Sopotu ten Ford był do zobaczenia na targach.
że takie pasy są rzeczywiście. No, nie sprawdzaliśmy, jak działają i nie zamierzamy sprawdzać, bo te pasy dmuchają się w przypadku zdarzenia, no tak, żeby zwiększyć powierzchnię styku pasa z ciałem, zmniejszyć ryzyko obrażeń po prostu, ale także LEDowe reflektory, bardzo fajne kierunkowskazy, które tak płynnie wskakują w swoje miejsce. No czuć, że to jest auto nowoczesne, bez dwóch zdań, czuć, że jest wygodne, czuć, że jest przestronne, czuć, że jest bezpieczne, bo oczywiście jesteśmy tu tym samochodem otuleni, bez dwóch zdań.
O nowoczesności niech świadczy również ten cyfrowy wyświetlacz, który znajduje się nad kierownicą, gdzie znajdują się zwykle analogowe zegary. Tutaj mamy wszystko działające tak wirtualnie jakby i to też ładnie wygląda. Samochód naprawdę, który może się bardzo podobać, który w najprostszej wersji kosztuje około dziewięćdziesiąt tysięcy. Mamy tutaj ściągawkę, to możemy sprawdzić.
Czekaj, wszystko powiem. No tak, jeśli wybierzemy silnik benzynowy jeden pięć EcoBoost sto sześćdziesięciokonny aż, no to za to auto możemy dać dziewięćdziesiąt pięć tysięcy w najuboższej wersji, a jeżeli byśmy zaszaleli i wybrali Titanium, tak jak tutaj i w naszym przypadku sto osiemdziesięciodwulitrowy, sto osiemdziesięciokonny dwulitrowy silnik diesla ze skrzynią manualną, no to mamy jakieś sto dwadzieścia pięć plus nawigacja dziewięć plus jeszcze kilka innych rzeczy, no sto czterdzieści wyjdzie jak nic. No ale to jest auto klasy premium.
Nic tylko testować, drodzy Państwo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.